Phil Collins ma klopoty z poruszaniem znacznie bardziej unieruchomiony niż kiedykolwiek. Pod koniec marca minie rok, odkąd kultowy zespół Genesis na dobre pozegnal się ze scena. Przypomnijmy, że jednym z czynników zakończenia działalności muzyków były choroby Phila Collinsa, z którymi perkusista i frontman grupy zmagal się od wielu lat. Przypomnijmy, że podczas ostatnich koncertów muzyk zdecydowanie nie miał się dobrze. Utwory wykonywał, siedząc na biurowym krześle, a rolę perkusisty przejął wtedy jego syn. Od 2007 roku Collins poważnie uszkodził sobie górne części kręgosłupa, a alkohol wyniszczył jego zdrowie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Co więcej, uraz ten wiązał się z uszkodzeniem układu nerwowego, przez co Phil stracił czucie w palcach. To zmusiło go do przyklejania sobie paleczek do rak, a niedługo później Collins całkowicie zrezygnował z grania na bębnach. Muzyk przeszedł w swoim życiu wiele operacji, o czym wspomniał nawet podczas koncertu w Polsce. Miałem operację pleców i moja stopa jest spierdolona, powiedział szczerze ze sceny. Oprócz złego zdrowia doskwierała mu także była żona, która raz nawet zmieniła mu zamki willi w Miami. Po czym, na złość muzykowi, sprzedała jego bezcenne pamiątki. Od 2017 roku lider Genesis porusza się wyłącznie o lasce, a koncertować mógł wyłącznie na krześle lub wózku inwalidzkim. Najnowsze doniesienia o jego stanie zdrowia nie są w tej kwestii optymistyczne. Jakiś czas temu w śniadaniówce BBC zagościł Mike Rutherford, który w brytyjskim zespole realizował się od lat. W rozmowie z prowadzącymi gitarzysta wyznał, że Collins obecnie nie miewa się najlepiej. Phil jest znacznie bardziej unieruchomiony niż kiedykolwiek. Szkoda, na trasie cieszył się wyśmienitym humorem. Teraz spędza czas w domu, gdzie cieszy się życiem. Przez lata bardzo ciężko pracowali, myślę, że teraz cieszy się spokojnym czasem w domu, mówił w programie.